You did good, son.
It's a smash.
Robię to, co chcę, nie muszę, w końcu robie muzę. Na fotelu jadłem lody, ubrudziłem bluzę. Nie żałuję, bo nie muszę, zmieniają się ludzie, a nie dusze. Niebiescy funkcjonariusze chcą zamykać za okruszek. Ziomek latał z Marią, zawinęli mu pakunek. Ci nowicjusze gadali o procedurze, jakby latał z Mateuszem. Życie pisze pojebane scenariusze, a ja za ratuszem w bletce odpalam kwiatuszek. Kasznąłem, lecz się nie duszę, podałem ziomkowi, niech ten też raczy się suszem. Kocham ten szponterski sznyt w naszej kulturze. Wczoraj kupiłem sobie nowy amplituner, a dziś bujam się z Jezusem na jego niebiańskiej chmurze. Mam dobre samopoczucie, bo w mych płucach pływa puszek. Ciągle kamienna twarz, tak jak na miniaturze ten Indianin z pióropuszem. Mimo wszystko w środku wiem, jestem geniuszem. Nie interesuje mnie na szyi łańcuszek. Całkiem ładnie on ozdabia twój gruby podbródek. Ja jestem trubadurem i obieram kierunek, bo przeszedłem samouczek w tym świecie pełnym sztuczek i emocjonalnych złudzeń.